Kankoro obudź się, korwa zamknij ryj, bo się skopic nie umie. Ale Dylsko powiedziało, o korwa macie mi omyć szfaje, więc dlatego przychodzę, o nie jest źle, masz 20 złotych idź kop mydło, pamiętaj to jest najtrudniejsza twoja misja, co się stanie jak nie omyjemy, wybuchnie cała wioska, o nie, szybko, cześć szmato, foch, chcesz jeszcze żyć, czy to ma być groźba, a co to znaczy, zaraz ci powiem, już mówię, czekaj. Czego tam szukasz? Jem se landrynki. Korwa jak nie omyjemy dyli no kto wybuchnie cała wioska. O nie jakie chcesz, mydło faczy omyj nogę bo wali. O nie co by zrobił Kankoro. Pamiętaj kopoj to co jest pierwsze. Aha to chcę mydełkofa, masz, ej zapłać. Siema sajej doleć na swoim ptako i zanieś to Kankoro. Nie bo mojego ptaka dotknął Joe mało i teraz nie chce latać. Muszę jak najszybciej dolecieć do dyli. O nareszcie widzę jej szfaje. O foj zaraz się pożygam. Nie gadaj przy niej takich rzeczy bo wolni swoje jotso. Te tajny jotso. Tak, musimy to zrobić. Nie garra nie proszę. Dyla śmierdzą ci szfaje. Co no nie teraz uwolnij swoje jotso. Tygrys, koń, małpa, Saiton mycie szfajną jotso. Co?
Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're a cocksucking ass licking Uncle Fucker. You're an Uncle Fucker, yes it's true. Nobody fucks uncles quite like you.
Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're the one that fucked your uncle, Uncle Fucker. You don't eat or sleep or mow the lawn, you just fuck your uncle all day long.